Kochani, hej, cześć. No i kończymy. Jesteśmy na finiszu naszej pandemicznej serii Korona Chrystusa. Yy, ileż to czasu minęło. Tak naprawdę to zleciało to naprawdę szybko, choć mieliśmy małą chwilę nieobecności, ale ona wynikała z tych bardzo ciasnych tutaj kalendarzy i różnych wydarzeń, które nas otaczały. Ale kończymy tą serię. Yy, tak samo jak chcieliśmy ją z Wami zacząć, tak samo chcemy ją z Wami skończyć. Seria Korona Chrystusa. I jakby się na to nie przypatrzeć, to bardzo radujemy się tym, że nie tylko mamy co nagrać, ale mamy dla kogo nagrać. No bo jesteście wy, więc to jest przepiękne w tej całej sytuacji. Bardzo sobie to cenię, osobiście ja i my. Ale jakbyśmy nie spojrzeli na to, to tak naprawdę ta cała seria to nie jest taka zwyczajna seria YouTube. Choćby z tego samego względu, tego jednego względu, że my tutaj przed kamerą i my za kamerą wcale się tu nie pchaliśmy. Tak naprawdę, gdyby zapytać nas, od czego się zaczęło, to, to gdybym wrócił pamięcią, to rozpoczęło się od jednego poniedziałkowego poranku pełnego Bożej obecności, gdzie obudziliśmy się i wiedzieliśmy, że takie coś powinno być zrobione. Chociaż, choć, chociaż rok temu jeszcze w życiu byśmy nie pomyśleli, że będziemy, będziemy nagrywać albo że ja miałbym usiąść za kamerą. Ale okazało się, że przyszła taka Boża obecność i takie Boże przekonanie, że w tym czasie, w którym wtedy się znajdowaliśmy, że potrzebujemy my młodzi spotykać się i nie tylko młodzi, spotykać się przy kreatywnych rzeczach, przy inspiracjach i pomimo tego, że ten czas zabijałby kreatywność, zabijałby wartościowy czas, zabijałby relacje z Bogiem, to chcieliśmy zrobić wszystko, żeby tego nie zrobił. No i ruszyliśmy. I gdybyście tylko widzieli wszystkie nasze początki, czy starty, czy rozwoje, moglibyście tak naprawdę i książkę o tym napisać, a może i my sami moglibyśmy to zrobić, ale radości mamy mnóstwo z tego, że nie zrobiliśmy tego my, ale my razem. Czy dostrzegacie, kochani, różnicę? My ją tutaj widzimy, siedząc za komputerami, siedząc za monitorami i widząc wasz udział w tym projekcie i, i wasz odzew i też to, jak wiele tutaj z tych, z tych naszych spraw się rozwinęło w tym temacie. I, i myślę, pomimo tego, że nie pomyślelibyśmy, że, że, że będziemy brali w takim czymś udział, to, to teraz widzimy w tym naprawdę duży sens. Co będzie dalej, trudno powiedzieć. Ale dzięki Bogu za to, co już tutaj było. Za Was, za kamerę i za to, co tutaj. Jeżeli ktoś z Was miał wprawne oko, a myślę, że byli też i tacy, to prawdopodobnie moglibyście widzieć odcinek po odcinku, jak nasze backgroundy, backstage, różne inne historie się zmieniły, jak cały ten kanał nabierał różnego smaku, nowego smaku i nowego kształtu. Zmieniały się mikrofony, zmieniały się światła, zmieniały się backgroundy, zmieniały się brody i różne inne historie. I pomimo tych wszystkich zmian, które da się zauważyć, co też pokazuje tak naprawdę naszą prywatną przygodę w tej serii, to dwie rzeczy pozostały niezmienne.
Boża łaska i Boża prawda, których chcieliśmy odcinek po odcinku tutaj szukać. I ja sam żyję tym przekonaniem i my, którzy to robimy, żyjemy tym przekonaniem, że te dwie rzeczy, łaska Boża i prawda Boża, to są dwa game changery, które zmieniają całkowicie życie. I nieważne jeszcze, co innego dookoła by się tutaj działo, Boża łaska, Boża prawda to są game changery życia. No więc dzięki, że chcieliście wziąć udział w tych game changerach, gdzie mogliśmy je razem odkrywać. Robić to kreatywnie, robić to wspólnie, szukać w słowie, no i inspirować się. I rodzi nam się wdzięczność. Dlatego właśnie nagrywamy ten odcinek, chociaż tak naprawdę nie mamy żadnego rozważania, to jednak chcemy naprawdę szczerze podziękować Wam za to, że byliście z nami. Nie, że oglądaliście nas, ale że byliście z nami. Czy widzicie, kochani, różnicę? Dziękujemy Wam, że nas nie oglądaliście, ale że byliście z nami. I to w taki sposób, że dzięki Waszemu uczestnictwu tak naprawdę wszystko to, co nagrane tutaj, to Wy zanieśliście to do domów, do znajomych, do miast, do grup młodzieżowych i do wspólnot. Gdzie w efekcie okazało się, że kiedy spojrzeliśmy na to, to chcemy Wam podziękować za Wasze partnerstwo w tym projekcie. Dzięki Wam. Dziękujemy za twardzieli weteranów, którzy odcinek po odcinku towarzyszyli, komentowali, lajkowali, szerowali, więc uwaga, Lidia, yy, Natka, Jacob, Daniel yy, i kogo mam tu jeszcze na liście? Hmm, Ula, Daniel, Ewa, Karolina. Chcemy Wam bardzo serdecznie podziękować za to, że to, co tworzyliśmy my, tutaj w jakimś zaciszu albo kilku zaciszach, to Wy to braliście i szerowaliście dalej, bo temu zaufaliście. Dzięki. Dzięki też Tobie, Ula, i, i to, że zechciałaś, żeby z naszego tutaj, z naszej serii zrobić rozważanie grupy młodzieżowej dla siebie. To było dobrym strzałem w dziesiątkę, bo to, co robimy tutaj, właśnie miało odżywiać młode pokolenie, więc dzięki za to. Pięknie, że nawet do tego mogliśmy się przyczynić. Dziękujemy Wam, kochani, że mogliśmy słyszeć o historiach, choć nie spodziewaliśmy się tego. Że oglądaliśmy, widzieliśmy się przy, przy odcinkach z całymi rodzinami, grupami młodzieżowymi, na wieczorach i porankach, w trasach tirowych mm, i po nabożeństwach, gdzie mogliśmy się naprawdę wszyscy spotykać. No fenomenalne. Dobrze było z Wami być. A nawet powiem, nie spodziewaliśmy się, a, a chcemy Panu Bogu też oddać chwałę za to i powiedzieć to tutaj, żeby nie ograbić Jego z chwały, że to niesamowite było, że spodziewaliśmy się kilku rzeczy, a okazało się, że Wy, kochani, byliście też um, udziałowcami w tym projekcie, nie tylko tu w Polsce, ale Wy, którzy jesteście w Austrii, Wy, którzy jesteście w Anglii, w Irlandii, we Francji i w Niemczech, byliście z nami. I jest też Cordelia. Cordelia to jedna z dziewczyn, które oglądając cały ten tutaj, tą, tą serię Korona Chrystusa, postanowiła, że to, o czym mówimy, przetłumaczy z naszą pomocą z języka polskiego na angielski i będzie zanosiła to i, i pokazywała swojej grupie młodzieżowej, rodzinie i całej lokalnej wspólnocie. I nie byłoby w tym nic takiego niebywałego, gdyby nie to, że Cordelia mieszka na Wyspach Karaibskich. O, gdzieś Tutaj, na wyspie Trinidad i Tobago. E, I kiedy słyszymy o takich historiach, to myślimy sobie, cieszymy się bardzo, że jedna kamera, jedna historia, jeden poranek zapoczątkował inspirację, która potoczyła się na cały świat. Nie musi być szeroka i nie musi być super znana. Wystarczy, że towarzyszą temu ludzie, którzy chcą poznawać prawdziwego Boga i dwa game changery. Więc czy pozwolilibyście, kochani, żebym się w krótkich zdaniach zwrócił do Cordelii i podziękował jej właśnie teraz, po angielsku? Zróbmy to. Cordelia, thank you. That was awesome that you were with us and your partnership with us in that project, in, in searching the, the, the truth in God's word and, and, the, and the grace and the truth with the Game Changers. That was beautiful. It was uh, amazing that over the thousand of kilometers we were together as a church. So we greet you, we hug you, we love you, and we wish you many, many blessings from the heaven. Wymieniliśmy kilka osób. Zaczęło się od najważniejszej, Pana w niebie. Yy, podziałało przez nas tutaj i przez was tam. Powiedzieliśmy o, o miastach, o krajach, o osobach, ale jest jeszcze jedna osoba, która wykonała tutaj tytaniczną pracę, ale tak naprawdę ciągle patrzyliście na mnie, a nie na tą osobę, chociaż była z nami cały czas. Michał Mike, yy, który właśnie teraz kręci za kamerą, więc Michał, chcemy Ci podziękować, wiesz, że wykonałeś kawał roboty, żeby tutaj te sprawy ponagrywać i kiedy ja wracałem do domu zmęczony, to, to Ty jeszcze bardziej zmęczony musiałeś to montować. To też jest rodzaj służby i misji. W takim świecie żyjemy, gdzie nawet montowanie może być misją. Tak my do tego podchodzimy. W imieniu całego YouTube'a <laughs> dzięki. e, dobrze, kochani, więc zbliżamy się do końca. Nie byłbym sobą, gdybym nie skończył Bożym Słowem, bo tak naprawdę o to tutaj chodzi. Cokolwiek bym nie powiedział, najlepsze, co mogę tutaj zrobić i co możemy zrobić, to zostawić Wam fragment Bożego Słowa, który jest lepszy niż wyraża więcej niż milion słów. No więc pozwólcie, że wyrażę to w życzeniach dla Was. W Psalmie trzydziestym czwartym i w dziewiątym wersecie psalmista mówi tak. Hej, obserwatorzy kanałów YouTube'owych. Hej wy, tam po drugiej stronie kamery. Skosztujcie i przekonajcie się, że Pan jest dobry. Szczęśliwy ten człowiek, który w nim szuka schronienia. Życzymy Wam, żebyście wy nie tylko mieli jakieś pojęcie o Bogu, żebyście nie tylko mieli jakieś wyobrażeniach o Bogu. Nieważne, czy żyjesz z Bogiem, czy nie, czy żyjesz rok, czy pięćdziesiąt lat. To dotyczy każdego jednego, i mnie, i Ciebie. Życzę sobie i Tobie, żebyśmy byli w stanie żyć takim życiem, że będziemy kosztować i próbować tego Boga i wiedzieć, być przekonani, że On jest Panem i że On jest dobry.
To wymaga szukania w Jego Słowie. To wymaga realnego życia z Nim. Nie na pół gwizdka, nie na myślę, że, ale bycia pewnym, że On jest, że On jest dobry i że On ma najlepszą perspektywę naszego życia. Pamiętacie? Perspektywę z nieba, a nie naszą. Na życie wokół nas, jak powiedzieliśmy już kiedyś tutaj w jednym z odcinków. Tego Wam życzymy i sobie też. Dobrze, kochani, kończymy dwoma rzeczami. Dwoma zaproszeniami Was do czegoś. Towarzyszyliście nam przez kilkanaście tygodni, przez kilka miesięcy. To, toż to jest prawdziwa przygoda, wręcz można powiedzieć. Pandemiczna przygoda. I to nawet przez same ekrany. I prawda jest taka, że gdybyście mogli tutaj być z nami przy tych wszystkich nagraniach, gdybyście mogli oglądać ten nasz backstage, te nasze wylane krople potu, litry przepitej kawy, przejechane kilometry i te setki tematów przegadanych, żeby nadawać jakiś kierunek temu, co tu się dzieje, to prawdopodobnie raz byście się uśmiali, raz byście byli zszokowani, ale prawda jest taka, że na końcu wszyscy byśmy spotkali się i powiedzieli chwała Panu Bogu za różne sprawy. I dlatego właśnie, że jesteście częścią tych potów, tych łez, tych radości i tych wyzwań, bo okazuje się, że to jednak jest swego rodzaju wyzwanie, to chcemy Was zaprosić do dwóch rzeczy. Pierwsza jest taka. Jeżeli oceń to, jeżeli w tej historii, w której tutaj byłeś z nami, coś Cię poruszyło, uznałeś, że coś było naprawdę dobre, działające. Pamiętacie odcinek Anna Pepełtaj? Trzeci odcinek naszej serii? Chcemy w naszej kulturze polskiej mówić nie tylko o tym, co nie działa, ale też o tym, co działa. Zróbmy to i teraz. Jeżeli było coś, co widziałeś, że zadziałało, coś, co u Ciebie zadziałało, coś, co było zachęcające, daj nam o tym znać. Napisz do nas, tutaj wyświetli się kilka mm, kontaktów, możesz to do nas napisać. W czym to nam pomoże? Na pewno w tym, żeby jeżeli byśmy następny raz wypuszczali takie strzały do internetu, to one będą troszeczkę bardziej precyzyjne. Jeżeli by się okazało jednak, że w tym, co tu robiliśmy, o coś się potknąłeś, albo my według Ciebie o coś się potknęliśmy, może coś nie zadziałało, może moglibyśmy zrobić coś lepiej, może moglibyśmy o czymś pomyśleć. Nie schowaj tego dla siebie do kieszeni, ale wystaw to nam na stół, żebyśmy tę grot tej strzały mogli jeszcze bardziej tutaj doprecyzować. Ma to sens? Chodźcie. A druga rzecz jest taka, kochani, gdyby się okazało, że, że masz pewien temat, albo chciałbyś poruszyć jakąś sprawę, albo widzisz, że jest w tym sens, żebyśmy takie coś robili nadal, to jesteśmy gotowi rozważyć tą sprawę. Dlatego, że wierzymy bardzo mocno, że ten kanał, on nigdy nie miał być mój. On nigdy nie miał być Michała. On nigdy nie miał być nasz, tutaj tych ludzi, którzy tutaj to robimy, ale on miał być nasz. Twój i nasz. To jest diametralna różnica. Chcemy Cię zaprosić do wspólnego tworzenia tego miejsca, jeśli tylko zechcesz. Dwa game changery. Łaska i prawda.
Dwa, yy, dwa piękne owoce. Tutaj w pokoju młodzieżowym i nawet gdzieś tam na świecie. I dwa wezwania, dwa zaproszenia, do których Was zapraszamy. A to wszystko schowane w jednym pięknym życzeniu. Skosztujcie i przekonajcie się, że dobry jest Pan, a szczęśliwy ten, kto nie tylko wydaje mu się, że Bóg jest, ale w nim szuka schronienia, bo wie, że ono tam jest. Miejcie się dobrze, żyjcie pięknie, pozdrawiamy Was, no i bless! Pa!